Dzień dobry, dzień dobry. Cóż dzisiaj karty chcą nam przekazać? Rady na dzień, w którym widzisz ten film. Pierwsza czy druga karta, którą wybierasz? Napisz tam na dole, ja wybieram drugą, a Ty. Karta numer 1, karta sprawiedliwości. Karta, która mówi o tym, żebyśmy zwrócili uwagę na to, czy działamy w zgodzie z planem, czy mamy w ogóle ten plan zrealizowany. Uwaga na umowy wszelakie dzisiaj, na to, co podpisujesz. Karta czasu rozliczeń, czyli warto się rozliczyć. Zwróć uwagę też tutaj na to, z kim, na co się umawiasz, żeby słowo było dotrzymane. Karta numer 2, karta ósemki mieczy. Stosowane mogą być wymówki przeciwko tobie bądź od ciebie. Obojętnie z której strony by to szło, nie należy tego stosować ani godzić się na to. Ósemka mieczy, ograniczenia są w tobie, a nie faktyczne. Może być ci coś nie na rękę i możesz szukać usprawiedliwienia, a dlaczego właśnie to się na pewno nie uda? A czy to nie spowoduje tego, że później się sam ze sobą możesz źle czuć? Nie rób sobie tego. Ósemka mieczy, pokonuj własne ograniczenia, a zobaczysz wtedy, jakie magiczne wydarzenia Ciebie czekają. W historiach zdrowotnych oczy, uszy, zatoki do kontroli. Dobrego i owocnego czasu Wam życzę.